W czasie epidemii koronawirusa wszystkie gminne szkoły, przedszkola i żłobek pozostają zamknięte. Nauczyciele prowadzą dla uczniów zdalne lekcje, kontaktują się z uczniami poprzez Skype'a, Messengera oraz platformę Microsoft Teams. Gmina Konstancin-Jeziorna wystąpiła do Ministerstwa Cyfryzacji o dofinansowanie w kwocie osiemdziesiąt tysięcy złotych na zakup komputerów dla uczniów i nauczycieli. W czasie, kiedy wszystkie szkoły, przedszkola oraz żłobek są zamknięte, przeprowadziliśmy ozonowanie jednostek, tak abyście Państwo byli spokojni o to, że kiedy nasi najmłodsi mieszkańcy wrócą, byli w pełni bezpieczni.
Pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej pracują w dwóch grupach. Jedna grupa pracuje zdalnie, druga grupa pracuje w Ośrodku Pomocy Społecznej. Są odbierane telefony, udzielane są, udzielana jest pomoc finansowa, przeprowadzane są wywiady przez telefon. Pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej są zabezpieczeni w formie maseczek, rękawic, płyny do dezynfekcji. Następnie podopieczni, którzy się zgłaszają, mają udzielana pomo- udzielaną pomoc rzeczową. Wszystkie y, świadczenia są przekazywane przekazem pocztowym bądź na konta. Jest udzielana pomoc w formie usług opiekuńczych i dostarczane są posiłki dla osób potrzebujących.
Szanowni Państwo, w związku z panującą epidemią Zakład Gospodarki Komunalnej, a także kasa zakładu od trzynastego marca zamknięta jest dla interesantów. Niemniej jednak wszystkie pilne sprawy mieszkańców załatwiane są na bieżąco, telefonicznie lub mailowo, a w wyjątkowych przypadkach po wcześniejszym umówieniu osobiście. Dodatkowo można zostawiać dokumenty w skrzynce podawczej umieszczonej na, ochron- na budynku ochrony przy ulicy Wareckiej dwadzieścia dwa. Ze względów bezpieczeństwa, a w szczególności w celu zapewnienia ciągłości dostawy wody i odbioru ścieków, załoga zakładu została podzielona na dwie grupy, które pracują co drugi dzień, a część pracowników pracuje zdalnie z domu. Na dzień dzisiejszy wszystkie urządzenia wodociągowe są sprawne, pracują normalnie, bez większych zakłóceń. Nie przewidujemy żadnych ograniczeń w dostawie wody i odbiorze ścieków. Pozostała działalność zakładu, to jest oczyszczanie miasta i administrowanie budynkami gminnymi, odbywa się również bez większych przeszkód.
Szanowni Państwo, w trosce o Państwa bezpieczeństwo, Waszych dzieci i naszej młodzieży uruchomiliśmy pomoc psychologiczno-pedagogiczną w ten sposób, że pedagodzy i, pedago- i psychologowie zatrudnieni w gminnych placówkach oświatowych świadczą Państwu pomoc w formie telefonicznej. Każdy z Państwa może w trudnej sytuacji swojej zadzwonić do wybranego przez siebie psychologa, bez względu na to, czy dziecko, młodzież chodzi do gminnej szkoły, czy też do innej szkoły, ale zamieszkuje na terenie naszej gminy. Telefony, adresy i nazwiska psychologów i pedagogów znajdują się na stronie Urzędu Miasta i Gminy.